Przetwornica solarna Solar Inverter Green Boost trzy tysiące od Volt Polska. Jakie powinno być optymalne napięcie zasilania przetwornicy z modułów fotowoltaicznych? Dla przykładu tutaj obciążenie grzałka półtorej kilowata. Mamy tutaj moc, napięcie wyjściowe, napięcie wejściowe. Według mnie napięcie optymalne z modułów powinno wynosić od około dwustu trzydziestu voltów do około dwustu osiemdziesięciu voltów. Wtedy mamy maksymalne tutaj wykorzystanie tej mocy, ee, moc grzałki i napięcie wyjściowe. To jest tryb M P P T w tej chwili włączony. Wzrost napięcia na przykład powyżej trzystu voltów nie powoduje, że na przykład tutaj więcej będziemy mieć, e, mocy, e, na grzałce.